Pytacie się, jakie są zalety dolnego spalania w piecu. A chociażby takie. Czyściutko. Nic się tu nie tworzy. Zobaczcie sobie. Czysty piec. Takie są zalety dolnego spalania. No i oczywiście kupa mniej dymu z komina, tak, bo ten dym jest dopalany tutaj za tą ścianką, więc tego dymu jako tako nie ma. Piec sobie bardzo spokojnie pracuje. 73 na piecu. Ociepliłem sobie, bo nie miałem czujnika tutaj z tyłu ocieplonego. Także teraz ociepliłem, no 73, także on tak zawsze utrzymuje w granicach 80 stopni. Także wszystko się dopala tak, jak powinno. Także takie są właśnie zalety palenia od dołu w piecu. Pozdrawiam.